Dzień dobry, witam Was o poranku. Kurzy się jak skurczysyn. Taki to groszek, trochę mi tutaj wyszło dziadostwa, no maku bo wychodziło, ale i lebiodka jeszcze z wapna z cukrowni. No, ale nic. Skała beton. No i tu mamy kukurydzę w rocie po głęboszu. Tu było doświadczenie polowe, które tutaj było przeprowadzone. Gdzieś tam dojechał uczeń Michał. Mówi: Michał, gdzie to doświadczenie polowe? Zostawiamy ten pasek. O, tutaj było pierwsze zatknięcie kombajnu. Zobaczcie, header dziewiątka, nie? Jak to dziewięć metrów, jak to kurde zbiera. I co tutaj z tą kukurydzą? Dwa siewniki Lipexx, a reszta S Y Calo i to nawet widać. Widzicie? Tu jeden, dwa siewniki i jest odcięcie. <clears throat> Lipexx miał się nadawać na lżejsze ziemię. No i tak ten Lipexx, kurde, hmm. Można powiedzieć, że to jest najgorsza kukurydza w P E G R-ze. Ale mnie interesuje to, co jest w środku. O groszku to tam ciul pal licho. Tu już mamy S Y Calo. Na tym rządku widać, że ona jest ciut wyższa. Tu już nie było głęboszowane, a może jeszcze kawałek, bo tak osiemnaście metrów mniej więcej robiłem. Ja tak kurde i powiem wam, że chyba to widać, że jest ciut wyższa po tym głęboszu. No, cierpi, cierpi, tu jest bardzo, już jest czwarta klasa, tamta górka to już jest piąta klasa, tam też jest ta piąta klasa. Na dole trójka, nie wierzcie w tą trójkę, tutaj żadnej trójki nie ma. No i ona sobie jeszcze nie wiechuje. Przynajmniej tak mi się wydaje. O, no wydaje mi się. Ta ciut wyższa już wiechę wypuszcza. Tu jakaś kolba się nam pojawia. Sezon tu u mnie trudny. Nie wiem, jak pierwszy raz masz kukurydzę, to nie wiesz, jak wysoka rośnie. Ale chyba nie urośnie wysoka, no metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt górne liście. Mi się daje, że dwa metry i będzie wszystko. No dobra. Trzeba się cieszyć, że urosła na dwa metry, a nie jest kurde wycięta z wody i, i nie ma pięćdziesiąt centymetrów, tak jak na przykład ta. O, to wtedy można byłoby płakać. Ale widzicie, są takie tutaj te jakieś mniejsze, spóźnione. To jest ta kukurydza, która miała banany na początku, była powyginana. Yy, wyprostowało ją.
Wyprostowała ją to. Tutaj ma, zmagamy się również z P H siedem osiem i siedem dziewięć, było to badane. I to są te dwa rządki, gdzie był zapchany już podsiewacz, a prawdopodobnie zapchał się tam w tym piachu, w tym wszystkim. Albo jakaś po prostu kulka wpadła do rurki. Trochę powiem wam, że yy, szkoda, że to nie jest rozwiązane na zasadzie jak yy, kukurydza, że wyrzuca to ciśnieniem. To na pewno by tu ułatwiło sprawę z takim właśnie zapychaniem czy niezapychaniem. Tu widzę, jakaś zwierzynka sobie krążyła. No nie jest to wysoka kukurydza. Ech, tutaj Delikao na pewno była wyższa, ale chciałem zobaczyć właśnie taką, znaleźć taką kukurydzę. Tu jest ciut wyżej jakby, lepsza, tu jest ciut gorsza. Chciałem znaleźć taką kukurydzę na te bardzo słabe, bardzo słabe ziemię, żeby ona chociaż plonowała na poziomie dziesięciu ton, żeby nie było takiego dylematu, że, <clears throat> że wiecie, na dole czternaście, a na górze, nie wiem, pięć. Chciałbym, żeby chociaż tu była średnia jedenaście ton, żeby to powtórzyć w tym sezonie. Nawożenie dwieście pięćdziesiąt litrów R S M-u ze względu o. I to chyba powiela, że moje dysze już są do wymiany, bo widzę, że są takie przepusty w chwastach, które na pierwszy rzut oka nie były widoczne, a teraz już są. Bo jak wiecie, z preparatem szło to świetnie. Yy, omijak G P S-ku nie wierzę. Chyba że ten rumian już był za duży, bo ja tu z nim walczyłem bardzo mocno i on po prostu przetrwał. Też tak może być, że on był za duży i przetrwał. Może też tutaj coś jeszcze, pamiętam, że ja już miałem wcześniej na chwastach pierwszych z tym, z tą, z tą dyszą, z tą sekcją piątą, teraz już szóstą, bo jest przełożona. No ale to nic, na razie nic nie pryskam. A nawet miałbym pryskać, to nie będzie mi to na razie przeszkadzać. No taka o! No dobrze, że te dwa rządki się dociągnęły, jednak ona powalczyła. Są trochę mniejsze, później wyrzucą wierzchę, wiechę, ale będą. Tu widać, o, dziki sobie ryły. To możemy zobaczyć, z czym ta kukurydza tutaj walczy. No i ostatnio padało, tam gdzieś na miarce miałem łącznie przez te parę dni trzynaście litrów. Zobaczcie, jak to się kurde kurzy, jakby się paliło. No jedzie ze stołem do rzepaku, mówię, przecież nie ściągaj, mówię, daj spokój. Bierz kurde kosy, będą cięły po bokach, wąsy się nie będą ciągać. I mówi, nie musisz bardzo nisko, mówię, co się uda, trudno no. Pole nie jest łatwe. No i tak to mniej więcej wygląda, około metra osiemdziesiąt. Dzisiaj ma S Y Calo, podwiewa wiatr, bo dzisiaj wieczorem ma być jakaś burza.
No tam będzie na pewno większa tragedia, bo w tamtym roku tam nie było kukurydzy, bo tu już jeszcze jesteśmy po kukurydzy, jeszcze, dobra. Idźmy, idźmy dalej. Ja tutaj też trochę popsułem, bo dwa razy talerzówką ten i za bardzo tą ziemię roztrzepałem. To jest też moja tutaj wina. Jeszcze jesteśmy po kukurydzy, jeszcze po kukurydzy. Zobaczyć, co tutaj po groszku. Bo, bo w tamtym roku po groszku kukurydza naprawdę była na tej dużym polu. Była petarda, no i widzę, że ten rumian jeszcze się, jeszcze się kurde ostał. I zobaczcie, z czego on żyje, powiedzcie mi. Wszystko zamiera, buraki leżą płazem, wszystko leży płazem, a on po oprysku jeszcze potrafi, jeszcze potrafi tutaj coś sobie poświrować ten rumianek. No jego tu było mnogo, to było zielono. Już widzę, że jesteśmy na stanowisku po groszku. Tu wiem, że gdzieś z początku mijaka strzeliłem. No i chyba to jest ten mój mijak. To jest ten mój mijak. Znaczy niekoniecznie. Mógł się ten rumian tutaj ostać. Niestety. Niestety. Niestety, ale się ostał rumianek. Szczęście w nieszczęściu, że tylko rumianek, ale no nie powinno tu być. Widać, że jest poszczypany opryskiem. Ciekawe, na jaką skalę on by tutaj był, bo było go od groma. Że on tam w jakiejś fazie zatrzymany, to dobrze. A w takiej to on już nasion nie chce wydać. Ale, ale, ale koguty się nie kręcą, nie jeszcze. No to mają się kręcić, jak to piąta klasa. No i tutaj po groszku za bardzo se przesuszyłem. O, osetunio też został. Kurde, ten osetunio jakiś odporny na wszystko. No, tu już po groszku było widać, tu ziemia była tak twarda, że nawet głębosz tu nie chciał wchodzić. W tym miejscu mniej więcej mówię, dobra, jeszcze ten nocnik przyjadę. Sucho było, powinno być elegancko z tym głęboszem. Ale jednak, kurde, wycierpiało. Jednak ten krzaki, te rumianku tutaj zrobiły roszadę. No tutaj już nie mam rzepaku, to już dziki nie powinny przychodzić. I zobaczcie, jaki tu jest. Kurde, ściemnił się, no. Co za dziad pieprzony. O, rozjaśnił. Jak tu jest wycięta, tu jest prawie że do pasa. No i tu był używany głębosz. I teraz moglibyśmy sobie już porównać. Może być, że te dysze już są spieprzone, bo za dużo takich przepustów zostało pomiędzy rządkami po środku. No i tu już jest odcięcie, odcięcie. Jakby się tu poradził Lipexx. No, on ma V dwieście siedemdziesiąt. No jakoś takoś sobie Radzi. Tu jest jeszcze Lipexx, bo go widzę. I dopiero tutaj mamy S Y Calo. Na to wygląda, bo to były dwa siewniki. O, wygląda to z tej perspektywy tak. Nie wygląda szałowo. No ale tu jest po prostu też słabe stanowisko. A, coś się przycięło. Dobra, ja idę, bo muszę być w pogotowiu. Ursus jest spięty z Pronarem, bo Ursus mówi, że lubi Pronara. Trzeba będzie po prostu szukać jakichś jeszcze lepszych rozwiązań, jeśli chodzi o chwasty. No i tutaj mamy Lipexx, a Lipexx jeszcze wiechy nam nie wypuścił. No żeby chociaż była taka, no to to jest kukurydza na około dziesięć ton wtedy. Tak mi się przynajmniej wydaje z doświadczenia, no, no wysoka jak ja. Wiecha, wiecha. Wiecha już myślę, że tutaj jest schowana. No tutaj ten Lipexx jest ok. Jest ok ten Lipexx. Jakieś gdzieniegdzie rozkrzewienia dane ma. No i tu jest po głęboszu, nie? No i chyba jednak jest suchy rok i no gdzie się udało uratować, to się uratowało. Także trzeba mocno myśleć o głęboszu i jednak chyba wezmę na tych łapach Michel. <clears throat> Marzy mi się z hydropakiem, bo może w ten sposób siałbym poplony, wiecie, jakiś siewnik tam poznaniaka do tyłu za tysiąc złotych, cyk, albo nawet nawóz, cyk do tyłu na hydropak, on tam tonę pięćset podnosi, pięćset kilo siewnik, pięćset do siewnika, mamy tonę, czyli mamy zapasu, cała maszyna ważyłaby dwie tony, spokojnie sobie podniosę. O, jaki to wielki, aż z kukurydzy go widać. Także ją wyprostowało, już nie jest krzywa. Trudny to sezon. Wielkie te C X-y jednak jak diabeł. No koguty nie mrygają, nie mają prawa mrygać, no bo skąd mają mrygać? Tu jest dwa przecinek sześć hektara tego groszku, no tak będzie zbiornik siedem ton, to trzeba będzie się po prostu cieszyć, nie? Trzeba będzie się cieszyć. No i tam dalej już była ta kukurydza, mniej więcej przed tą górką już nie ruszana i to było robione w marcu, jak pod groszek piętnastego marca. Bo też chcę zobaczyć daną czas uprawy bezorkowej na wzrost kukurydzy. No i to, to właśnie takie doświadczenie miało być. Przejdę się zobaczyć, koguty jeszcze nie mrygają. Jemu zostało chyba już dwa headery, także wejdzie mu do zbiornika. To pozdrawiam, człapię się tam.